Od blisko dwóch miesięcy trwa nabór wniosków o przyznanie świadczeń pięćset plus w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. pierwszego kwietnia rozpoczęło się przyjmowanie wniosków drogą tradycyjną, jednak ze względów bezpieczeństwa Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej zachęca do dalszego korzystania z drogi elektronicznej. Do tej pory wnioski o przyznanie pięćset plus na nowy okres świadczeniowy trwający od pierwszego czerwca do trzydziestego pierwszego maja następnego roku można było składać wyłącznie przez internet. Wraz z nadejściem kwietnia można to również zrobić tradycyjnie, czyli w przypadku gminy Sędziszów Małopolski bezpośrednio w Miejsko-Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej lub listownie, wysyłając wniosek do placówki.
Zachęcamy jednak, aby wszelkie formalności związane ze złożeniem wniosku na nowy okres zasiłkowy załatwiać, jak ma to miejsce od pierwszego lutego bieżącego roku, drogą elektroniczną. I mamy tutaj do wyboru za pośrednictwem bankowości elektronicznej, Empatii oraz Platformy Usług Elektronicznych Z U S. Aby mieć wypłacone świadczenie wychowawcze za wszystkie miesiące bieżącego roku, niezbędne jest złożenie wniosku o powyższe świadczenie do końca czerwca. Złożenie wniosku już po trzydziestego czerwca oznacza, że prawo do świadczenia wychowawczego będzie ustalone bez możliwości wyrównania za miesiąc czerwiec.
Aktualnie w gminie Sędziszów Małopolski złożono około tysiąc pięćset wniosków. W zdecydowanej większości zrobiono to drogą elektroniczną. Przypominamy, jeśli ktoś chce to zrobić osobiście, należy udać się do Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Jest otwarty bez żadnych ograniczeń w godzinach od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści. Ze względów bezpieczeństwa prosimy jednak interesantów o zachowanie szczególnych środków ostrożności, zachowanie odpowiednich odstępów między osobami oraz o dostosowanie się do obowiązujących obostrzeń. Prosimy również o rozłożenie w czasie wizyty w ośrodku. Jest jeszcze dużo czasu na złożenie wniosku. Zachęcamy jednak do składania ich drogą elektroniczną. W przypadku złożenia wniosku w formie papierowej w celu usprawnienia pracy ośrodka bardzo prosimy, aby powyższe wnioski były kompletne i prawidłowo wypełnione. Wnioski o świadczenie wychowawcze nie są skomplikowane, wymagają uzupełnienia jedynie danych osobowych. W przypadku konieczności dostarczenia dodatkowych dokumentów bardzo prosimy, aby dokumenty były wcześniej skserowane.
Więcej informacji uzyskać można w dziale świadczeń rodzinnych w Miejsko-Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej w Sędziszowie Małopolskim, pokój numer szesnaście lub pod numerem telefonu siedemnaście siedemset osiemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dwadzieścia trzy.